Ani prawdziwy sukces, ani autentyczne szczęście nie będą możliwe, jeśli nie zaakceptujesz samego siebie i będziesz się starał udowadniać sobie i innym, że jesteś kimś innym, niż jesteś naprawdę. Niemal za każdym wspaniałym sukcesem kryje się tysiące rozczarowań, frustracji i upokorzeń. To nimi wybrukowana jest droga do sukcesu. Być może jesteś na tej drodze, skoro doświadczasz dużo rozczarowań. Ależ ja akceptuję siebie, jak mógłbym nie akceptować siebie? Powiem więcej, ja kocham siebie. Czyżby? Jest taki biblijny nakaz, kochaj bliźniego swego jak siebie samego. Ja jednak uważam, że ty już teraz kochasz bliźniego dokładnie w taki sam sposób, w jaki kochasz siebie. Twoje zachowanie wobec innych odwzorowuje, jest zewnętrznym przejawem twojego wewnętrznego stanu emocjonalnego. Jeśli dominuje ból, strach, niepokój, a więc wytwory umysłu, błąd w percepcji według buddystów, czujesz napięcie wewnętrzne, cierpisz i nie wiedząc, jak się tego cierpienia pozbyć, będziesz zachowywał się w sposób agresywny. Będziesz stosował przemoc symboliczną w postaci opryskliwości, wulgarności, krzykliwości, roszczeniowości, kłótliwości, a w skrajnych przypadkach nawet ucieczesz się do przemocy fizycznej. Będziesz chciał wszystko i wszystkich kontrolować poprzez bardzo precyzyjne oczekiwania, żądania odnośnie na przykład ich zachowania i reakcji na twoje pomysły. Masz wpaść w euforię, gdy zostaniesz poinformowany, kto przyjdzie dzisiaj na spotkanie, nawet jeśli ten ktoś jest tobie kompletnie obojętny. Tego typu zachowania to wyraz własnego bólu, komunikat, nie czuję się ze sobą dobrze. Będąc agresywnym wobec innych, jesteś agresywny również wobec siebie. Stawiając innym wymagania określonego zachowania, sam sobie też stawiasz to wymaganie i bardzo surowo napominasz, gdy niewłaściwie się zachowasz. Tak naprawdę zaczynasz gardzić sobą za to, że cząstka prawdziwego ciebie wychyliła się spod sterty urojeń, zranień, przekonań i iluzji. Każdy z nas, niezależnie od tego, czy sobie to uświadamia, czy nie, chce się rozwijać, chce być szczęśliwy, pragnie harmonii wewnętrznej i poczucia spełnienia. Każdy z nas pragnie być zauważony, doceniony i odnieść sukces. A sukcesem jest robienie tego, co wzbudza i wzmacnia te wymienione uczucia. Nie możemy jednak uwolnić się od poczucia, że życie przecieka nam przez palce i omija coś ważnego. Człowieka szczęśliwego i spełnionego łatwo rozpoznać. Taki człowiek czyni dobro, bo poczucie szczęścia to uczucie nieograniczonej obfitości i dlatego z radością dzieli się tą obfitością. Na drodze rozwoju musimy porzucić wyobrażone ja i odkryć swoje prawdziwe ja. Czym one są? W skrócie. Wyobrażone ja, fikcyjne, idealne, fałszywe, stworzone z pozorów, dąży do statyczności, jest skostniałe, przynosi ciągłe rozczarowania i frustracje, stworzone z iluzji, tworzy iluzję. Jest sztucznie tworzonym przez nas samych obrazem w relacji do otaczającego nas świata.
Na przykład pewna siebie kobieta sukcesu, zawsze o nienagannym makijażu, idealnej fryzurze, tryskająca szczęściem. To dla ludzi, a kiedy jest sama w pięciogwiazdkowym pokoju hotelowym, uczucie pustki, podpuchnięte oczy od płaczu, ubrana w stary dres, bo nie stać na jedwabną koszulę nocną, zamartwiająca się, czy będzie sta- ją stać w tym miesiącu, czy zarobi w tym miesiącu na spłatę pożyczki, dzięki której może tworzyć iluzję bogatej kobiety sukcesu. Wyobrażone ja narzuca nam pozycję obronną. Nie mogę przecież przyznać się do prawdy, przecież wszyscy odwrócą się ode mnie. Jeśli ktoś zapuka do pokoju, udam, że mnie nie ma. I każe chronić samych siebie. To pancerz naszego egoizmu utrudniający kontakt z Bogiem, źródłem i bliźnim. Jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie. Mamy się zaprzeć właśnie tego fałszywego, wyobrażonego ja, które przysparza nam tylko cierpień i prowadzi w ślepe uliczki. Natomiast prawdziwe ja, wyobraż- wyrażone, zaktualizowane, ciągle się rozwija, jest dynamiczne, zbudowane na miłości, łączy się z pragnieniem bliskich relacji z Bogiem, źródłem i ludźmi. Trzeba wyeliminować wszelkie pozory, a wtedy nasze relacje oparte będą na szczerości i duchowych więziach. Nasze prawdziwe ja nawiązuje wtedy kontakt z prawdziwym ja drugiego człowieka. Zmiana obrazu siebie nie oznacza, że masz siebie zmieniać. Masz zmienić wizerunek siebie samego, swojej samooceny w twoich własnych oczach. Lepszy obraz samego siebie nie dodaje nowych umiejętności, talentów i siły, tylko wyzwala te, które już ma i pozwala odpowiednio je wykorzystać. Akceptacja siebie samego, takiego, jakim naprawdę jesteś, to pogodzenie się z własną niedoskonałością, to przyjęcie do świadomości, że negatywne cechy należą do ciebie, ale nie są tobą. Celem życia nie jest bycie idealnym, ale rozwój i docieranie do prawdziwego siebie. Jednak na drodze rozwoju odrzucenie przez ludzi, na przykład autora przez potencjalnych czytelników, aktora przez publiczność, jest tak naprawdę błahostką w porównaniu z niszczącą siłą odrzucania samego siebie. Ponieważ nie jestem tak szczupła, tak bogata jak ona, jestem nikim. Ponieważ nie mam tylu followersów, stanowiska w firmie, rodziny, szczupłej sylwetki, super samochodu i tak dalej, jestem zerem. Z jakiego powodu tak się poniżasz i odrzucasz? Czy naprawdę to cię definiuje? Nigdy nie można być ani za szczupłym, ani za bogatym. Nigdy nie jest tak dobrze, że nie mogłoby być lepiej. Dlaczego odrzucasz, krytykujesz siebie, karcisz i nienawidzisz? Wyobraź sobie siebie jako dziecko. Czego pragnie każde dziecko? Czego ono przede wszystkim potrzebuje?
Bezwarunkowej akceptacji, przytulenia, wytłumaczenia. Twój błąd nie przekreśla ciebie, jest cennym doświadczeniem, ale nie jest tobą. Czułej troski, upewnienia, że jest wspaniałe, że da sobie radę, że jest wyjątkowe. I ty taki właśnie jesteś. Zwróć uwagę, występujesz w jedynym egzemplarzu na świecie. Jesteś niepowtarzalną mieszanką zalet i wad, wiedzy oraz ignorancji, doświadczenia i naiwności, osiągnięć oraz niezrealizowanych możliwości. Jesteś wyjątkowy i żyjesz wśród wyjątkowych ludzi, bo przecież każdy człowiek jest wyjątkowy. Nie zawsze o tym wie i dlatego nie traktuje swojego wewnętrznego dziecka z szacunkiem, czułością i wspierająco. Nie byłoby problemu z odczytaniem tego, kim jesteśmy, gdyby nie zamieszanie, a często zniewoleniem, jakim obciążyła nas, często bardzo trudna i skomplikowana sytuacja rodzinna. Ale także, gdyby nie kłamstwa, jakimi ciągle zarzuca nasz świat i obowiązujące w nim wzorce zachowań oraz wartości. Obraz siebie jest uformowany z kitu, a nie z gipsu. Człowiek, którego poczucie własnej wartości jest zagrożone przez lekceważącą uwagę innej osoby, jest skoncentrowany na sobie, przejęty sobą i trudny w kontakcie. Lekarstwem jest zbudowanie zdrowego, mocnego ego dzięki podniesieniu samooceny. Nikt nie jest nigdy za stary, zanadto zniechęcony, zbyt przestraszony, ani tak zraniony, by nie móc zmoczyć gliny, tej, z której Bóg go ulepił, i zacząć formować ją na nowo, zgodnie z własnym wyobrażeniem i pragnieniem. Jeśli bierzesz do siebie każdą nieuprzejmą uwagę, każdą zasłyszaną rozmowę, a nawet to, co czytasz i słyszysz w mediach, zdradzasz, jak bardzo wrażliwy i nieodporny jest twój obraz siebie. Od czasu do czasu każdemu zdarza się gorzej myśleć o tym, czego w życiu dokonał. Jednak niektórzy myślą wówczas źle o tym, kim są, potępiają samych siebie we własnych umysłach. Potępianie samego siebie nie ma nic wspólnego z pokorą, a bardzo wiele z poniżaniem siebie. Oznacza, że wierzysz w kłamstwa na swój temat. Podstawowym aspektem ludzkiej natury jest potrzeba tworzenia i podtrzymywania więzi. Jesteśmy przede wszystkim tacy, jakie nasze związki. Naszą podstawową potrzebą jest potrzeba budowania więzi i relacji. Zwróć uwagę, każdego z nas opisuje kilka aspektów: duchowy, emocjonalny, intelektualny i fizyczny. I właśnie relacje między nimi muszą być prawidłowe, to znaczy we właściwych proporcjach. Żaden z tych aspektów nie może dominować nad innymi. Wtedy funkcjonujemy prawidłowo, czego objawem jest nasze dobre wewnętrzne samopoczucie. Związki budujemy również z innymi ludźmi, jeśli mamy dobre relacje wewnątrz siebie, między wymienionymi aspektami. To również będziemy tworzyć zdrowe związki z innymi ludźmi, a moralność ma własne źródło w udanych związkach międzyludzkich. W życiu zdarza się spotkać złych ludzi, którzy krzywdzą innych oraz pozostawiają po sobie ograbionych, zranionych ludzi. Ograbiając innych, złodziej ograbia się z własnej duszy.
Prawdziwe ja, bądźcie więc dojrzali. Wiem, że nigdy nie będę doskonały, jednak wierzę, że mogę ciągle się rozwijać. Udawanie doskonałości jest tak naprawdę oznaką niedojrzałości i problemów psychologicznych. W przytoczonym powyżej cytacie z Biblii słowo teleos przetłumaczono jako doskonali, chociaż oznaczać może również dojrzali, co moim zdaniem byłoby bardziej logicznym tłumaczeniem. Bóg wzywający ludzi do bycia doskonałymi, w domyśle bez wad, byłby okrutnym sadystą, a nie miłosiernym Bogiem, gdyż zdając sobie doskonale sprawę z tego, że człowiek nie jest doskonały ze względu na grzech, żądałby czegoś niemożliwego, głupiego i szkodliwego. Psychologia dowodzi bowiem, że życie, że bycie chodzącym ideałem nigdy nie było dowodem zdrowia psychicznego, wręcz przeciwnie. Człowiek mający dość odwagi, by pozwolić sobie na bycie niedoskonałym, ma zdrowszą samoocenę niż ten, który udaje chodzący ideał. Nigdy się nie mylący, zawsze postępujący właściwie, którego ewentualne błędy zawsze są winą innych lub okoliczności. Duchowa dojrzałość nie oznacza braku wad. Bezinteresowną miłość otrzymujemy za to, kim jesteśmy, a nie za to, co robimy. Dążąc do perfekcjonizmu, dowodzimy wewnętrznego przekonania o tym, że na miłość i akceptację musimy zasłużyć. Dowodzimy lęku przed odrzuceniem. Perfekcjonizm to tworzenie pozorów. Akceptacja niedoskonałości przyczynia się i daje impuls do rozwoju.